Cześć kochani. Dzisiaj chciałabym wywołać uśmiech na waszych buźkach, a może i wewnątrz ciałka. E, puść się wolno, bądź e, lazy, <laughs> bądź dla siebie e, serdeczna, dobra, bądź dla siebie łatwa. E, pozwalaj sobie na takie bycie sobą, które przynosi ci poczucie bliskości ze sobą, które przynosi ci wypoczynek na zmianę z aktywnością, która powoduje zdobywanie tego, co chcesz, działanie, fajne pomysły, fajny ruch, fajne zadania, które stwarzają ci satysfakcję. Ludzie jak słyszą taki zestaw pozytywów, mówią, ale obrazek, to takie prześliczne, takie nieprawdziwe, takie e, naiwne, takie malowane na, na różowo, to niemożliwe. No nie jest to prawda, bo, bo możliwe. Oczywiście e, ważny jest ten background, w którym przychodzimy e, i czasami mamy dużo więcej do e, zmiany w sobie e, niż inni, ale to wcale nie znaczy, że nie możemy tego zrobić. Powiem Wam, że moje spostrzeżenia w pracy terapeutycznej są takie, że ludzie, którzy wychodzą z sytuacji czasami tragicznych, bardzo ciężkich, bardzo bolesnych, mają taki power do tego, żeby sobie poprawić życie, żeby im było w końcu lepiej, że po prostu prują przez fale, jak wiecie, takie motorowe łodzie. E, przy czym oczywiście momenty są potrzebne, żeby przestać pruć przez te fale i na przykład wyłączyć silnik i się zatrzymać i sobie posłuchać, popatrzeć. Tak mi się właśnie zobaczył teraz ten obraz bycia na wodzie, że kiedy płyniemy szybko, to pokonujemy odległości, ale nie widzimy, co jest po drodze. I co jakiś czas zdecydowanie warto się zatrzymać, żeby zobaczyć trochę do tyłu, co minąłem, minęłam, ale też w ogóle, co jest wokół.
E, gdzie ja właściwie płynę, prawda? Na jakich wodach ja jestem? E, co się we mnie odzywa, kiedy jest cisza? E, to jest ładny e, paradoks. E, dźwięk ciszy. Dźwięk tego, co jest zarówno we mnie w środku, jak i naokoło. No, na wodzie są ptaki, są owady, są, jest chlupot fal, jest wiatr. W środku mogą być jakieś wspomnienia, jakieś zdania, jakieś odkrycia, jakiś rodzaj rozmowy ze sobą albo marzeń, potrzeb. Kiedy mówiłam, zaczęłam mówić o puszczaniu się, usłyszałam wielokrotnie: słuchaj, w Polsce to nic, tylko wszyscy będą ci mówili i uważali, że ty mówisz o seksie i że e, namawiasz na niczym nieskrępowane pozwalanie se na wszystko. Nie namawiam na nie, niczym nieskrępowane pozwalanie se na wszystko, ponieważ e, to jest w ogóle e, mocno niedookreślone zdanie, co to znaczy. E, czasem ludzie mówią, że wolność to jest wolność do wszystkiego, e, a dla mnie wolność jest raczej e, zrozumieniem e, ważnych konieczności i zgodą na nie, e, żeby sobie zdać sprawę, że cisza, spokój, odpoczynek, przerwa, rodzaj medytacyjnego potraktowania co jakiś czas siebie i rzeczywistości jest po prostu niezbędny zarówno do rozwoju, do zdobywania, do, do posuwania się naprzód, jak i do tego, żebyśmy nie byli chorzy, zmęczeni, wykończeni, zużyci, wypaleni. No i do niczego w związku z tym. A przede wszystkim nie dla ludzi. Pracoholicy, którzy są chwaleni często w naszej cywilizacji, podziwiani i nagradzani, to są ludzie, którzy nam nic nie dają, którzy dają nam przykład nadmiernej e, pracy, nadmiernego wyzysku samych siebie, e, nieszanowania natury, nieszanowania no i nierozpoznawania tempa właściwego dla człowieka. Każdy ma oczywiście swoją energię, swój temperament i jasne, że jedni e, zrobią być może więcej kilometrów w ciągu <laughs> godziny niż inni. I to nie o to chodzi, żeby to porównywać właśnie.
Tylko po, o to, żeby każdy sobie biegł tak, jak, jak lubi i jak może, umie, a jeszcze żeby wiedział, którędy właśnie biegnie i co po drodze mija. E, teraz takie, wiecie, mm, e, cieszenie się tym, co mijamy, cieszenie się tym, gdzie się zatrzymujemy, cieszenie się z tym, z kim czasem biegniemy, obok kogo. Przecież to wszystko są rzeczy, które nam ubarwiają życie, wzbogacają je albo psują. Strasznie ważne jest, z kim się współpracuje, strasznie ważne jest, z kim się przyjaźnisz, z kim się kolegujesz. Na przykład jedną z takich rzeczy do zauważenia wyraźnych, że w trakcie psychoterapii e, zmieniają się ludzie, z którymi się kontaktujemy. Na początku to się wydaje bardzo groźne i bardzo niebezpieczne i takie mm, przestraszające, że stracę tych, których mam wokół siebie. No, w sporym stopniu, nie wszystkich oczywiście, ale niektórych stracę, ponieważ się okaże, że oni nie będą zadowoleni z tego, co ja teraz zaczynam sobą pokazywać, do czego docieram, co odkrywam, ale też i ja niekoniecznie będę zadowolona z tego, co w nich odkrywam i poznaję, ponieważ zaczynam zmieniać <clears throat> punkt widzenia, zaczynam zmieniać ten, taką matrycę, którą, którą przykładam do różnych rzeczy, wartości zaczynam inne odkrywać, zaczynam z czegoś rezygnować, z czymś się rozstawać, a po coś innego sięgać. Zmiana jest stać się tym, kim się jest. Bardzo to zdanie kocham, bardzo je cenię. Wsłuchajcie się w nie jeszcze raz. Zmiana to jest stać się tym, kim jestem. Człowiek wychowywany przez y, y, dorosłych, czyli dziecko wychowywane przez dorosłych, rzadko ma szansę stawać się sobą. Najczęściej y, oczekiwania są takie, że będzie takie, jak sobie życzą jego wychowawcy, rodzice. Y, I się też najczęściej stara takie być. Natomiast później, kiedy się właśnie okazuje, że e, zgubiłam gdzieś po drodze sporo z siebie prawdziwej e, i warto, żebym to odszukała, e, powoduje to, że się zmieniam. Czyli dla ludzi z zewnątrz, często ludzie mówią tak, rodzice, byłeś takim grzecznym dzieckiem, co z ciebie teraz wyszło? No, grzeczne dziecko nie sprawia kłopotów innym, ale sprawia kłopot sobie.
I to, żeby ten kłopot z siebie zdjąć i żeby go jakoś później wyrównać, trzeba się stać w jakimś sensie niegrzecznym. Nie w jedynym sensie niegrzecznym, nie w tym, żeby się kłócić, bić, jak się nie biłem i nie kłóciłem, tylko żeby na przykład umieć powiedzieć, nie zgadzam się na to, żeby umieć powiedzieć, wybieram to, a nie tamto, mam inne zdanie, albo podziękować także, albo poprosić. W ogóle stać się kimś, kto coraz lepiej ogarnia własne zasoby i coraz lepiej się nimi posługuje i coraz bardziej siebie no, lubi, szanuje, a przez to także innych. I puścić się wolno oznacza korzystać z przestrzeni, nie iść jednym wyżłobionym szlakiem, który dotąd się bardzo głęboko wyżłobił, ponieważ cały czas ode mnie tego oczekiwano, żeby nim właśnie iść. Albo sama sobie w mojej strategii przetrwania wynalazłam taki sposób, żeby jak najmniej zapłacić, a najwięcej skorzystać ze swoich zasobów, czyli też coś wyżłobiłam. I teraz jak mam zmieniać te drogi, to ma być ich dużo różnych. Ta przestrzeń jest cała do zagospodarowania. Nie muszę zawsze jechać tak samo. Im bardziej umiem jeździć innymi różnymi drogami, tym bardziej znajdę właściwe, adekwatne drogi do załatwienia różnych spraw, różnych relacji, różnych potrzeb, różnych celów i zadań. A życie moje staje się coraz bogatsze i coraz bardziej ciekawe przez to. I coraz więcej mogę pokazać innym, ale też zebrać różne plony. Choć pewnie czasem powiedzą niektórzy, że lepiej się trzymać jednego za to porządnie. Ale to nie, <laughs> nie chodzi o to, żeby e, nieporządnie robić to, co robimy. Tylko e, żeby właśnie dawało efekty. Są ludzie, którzy są wszechstronni, są ludzie, którzy są skupieni bardzo na e, czymś, co dla nich najważniejsze. I właśnie rzecz w tym, żeby odnaleźć tą, tą najważniejszość lub te najważniejszości e, i mieć z nich satysfakcję dla siebie, ale dawać także tę satysfakcję światu. A puścić się wolno oznacza dla mnie bardzo ważną rzecz: przestać być stereotypowym, przestać y, porównywać się do innych, y, w każdym razie nie w tą stronę, y, że jestem gorsza, y, i nie w tą stronę, że mi nie wolno. No.
Kiedyś, słuchajcie, to było przerażające. Szłam koło kościoła i był głośnik na, na ulicę i ksiądz mówił takie rzeczy, że ja ścierpłam. Mówił tak, ludzie chcą, żeby im było wszystko wolno. Zabijać, kraść. I ja sobie myślę, Boże, co on mówi, ten człowiek? Ludzie nie chcą zabijać i kraść. Ludzie nie chcą takiej wolności. Ludzie chcą bezpieczeństwa, spokoju. Oczywiście są bandyci, są ludzie tak skrzywieni i tak, tak zmaltretowani, że zostaje im, im już być może tylko agresja straszliwa wobec innych, bo tak zostali e, skrzywieni. Ale jeśli się mówi o tym, że ludzie wykorzystają, tak jak rodzice mówią, nie będę go chwalić, bo się bisurmani, bo będzie za bardzo e, pewny siebie, za bardzo się będzie sobie podobać i się zepsuje. No to jest bardzo smutne myślenie. E, ono zakłada e, z góry e, coś bardzo złego o własnym dziecku, o sobie, o partnerach, o, o rodzinie, o, o ludziach w ogóle. Jasne, że w ludziach jest predyspozycja czy potencjał na bardzo różne postawy i bardzo różne zachowania i e, mamy w sobie zarówno diabła, jak i anioła, a także coś bardzo zwykłego. Ale wiadomo, że jeżeli będziemy serdeczni do siebie i do innych, to tam się nie będą rodziły demony, tylko przeciwnie. Może nie od razu anioły, ale jakieś fajne osoby. E, żyjmy ze sobą ciepło, serdecznie i blisko. Życzę tego sobie i Wam.